No bo one są nierozczesane i są...
No widać! <laughs> Czuję. Jezu.
Alek, ucz się.
Ja już czuję wasz ból, jak wy to robicie same.
A mnie to nie boli teraz.
On mi wyrwał pół włosów.
No bo ja trzymam te włosy za każdym razem. A teraz?
Trochę.
No właśnie, a lekko pociągłem.
Ej, on mi wyrwał pół włosów. Amor coś gryzie.
Jezu.
Kurde, jaki ty masz kudły. <laughs> Masz ładne, tylko te końcówki masz takie jakby...
Zniszczone.
Kurde, nie da się.
Idę obciąć.
Nie da się tego uczesać.
Cleo, Donatan. We're Slavic girls, we know how to use a charming beauty. Shake what mama gave you, clap your hands to this music. This is energy, yo, this is our core, this is our heart, Slavic blood. We're Slavic girls, we know how to use a charming beauty. Shake what mama gave you, clap your hands to this music. This is energy, yo, this is our core, this is our heart, Slavic blood. We're built complicated like a Rubik's Cube, surprising as a matryoshka, reliable like a Kalashnikov, warming as our vodka.